Dzień dobry moi kochani. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj w takich niecodziennych, nietypowych okolicznościach przyrody. Ale tak jak mówiłem, na troszeczkę potrzebowałem wyjechać. I zobaczcie, w takich oto plenerach pięknej zieleni. Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z takim krótkim filmikiem, informacjami. Zbliża się jedno z najpiękniejszych, jak dla mnie, e, świąt, czasów, e, momentów w roku. E, Święto Makoszy, święto Matki Ziemi, a w kulturze chrześcijańskiej Matki Boskiej Zielnej. Ale dla mnie jest to szczególny czas, dla mnie jest to czas a, ziół, czas dziękczynienia, czas Matki Ziemi, naszej kochanej Matki Ziemi, która a, jest dla nas chyba wszystkim. A jest e, ukoicielką, powierniczką, żywicielką. To z niej wychodzimy i to do niej wracamy. W ferworze naszego życia całego to o pewnych rzeczach zapominamy, o pewnych rzeczach nie myślimy. Ale jakże ważne i jakże istotne jest to, aby mieć kontakt z naszą Matką Ziemią. Ja w swoich wszelkich działaniach, czy to magicznych, czy takich życiowych, od zawsze, od zawsze uwielbiałem i starałem się właśnie pielęgnować ten kontakt z ziemią poprzez spacery, poprzez dotyk, poprzez zioła, poprzez różne e, działania, takie nasze zwykłe, ludzkie, ale też i magiczne. Kochani, piętnastego sierpnia to już takie pełne lato, kiedy wszystko pachnie, kiedy poranki okraszone są rzęsistą rosą, gdzie zapach jest bardzo silny, wieczory bywają duszne, bywają mokre, gdzie bryza morska a najpiękniej pachnie, a gdzie zieleń jest już taka soczysta, mocno napełniona, właśnie taka brzemienna. To doskonały czas na zbieranie ziół. To doskonały czas na kontakt właśnie z naszą Matką Ziemią i dziękowanie jej za wszystko to, co nam podarowała, za piękno i za cały dobrobyt. piętnastego sierpnia, święto Makoszy, Matki Boskiej Zielnej, zwał jak zwał, nieistotne. To piękny czas na to, aby z całego serca podziękować za wszelkie dobro, za wszystko to, co otrzymujemy, za całe piękno naszej Matki Ziemi. Ja w ten dzień a, zbieram zioła, palę świece, staram się medytować, staram się wyciszyć.
Kochani, jeśli chodzi o zbieranie ziół, według mnie i według starych zapisków mojej babuszki, zioła należy zbierać albo bardzo późno w nocy, najlepiej przy pełni. I tutaj a, doskonała wiadomość, bo tegoroczna pełnia a właśnie piętnastego sierpnia i to jest taki bonus chyba od obecnego czasu, to znaczy nie dość, że jest pełnia, nie dość, że święto Makoszy, to właśnie to razem daje nam niesamowicie mocne wibracje, niesamowicie mocną energię. E, możemy zbierać zioła właśnie nocą, ale możemy też zbierać zioła wcześnie, wcześnie rano, wtedy kiedy jeszcze rosa na łące, kiedy jeszcze taka wilgoć, a i wtedy kiedy te zioła mają największą, najmocniejszą e, moc. Oczywiście pamiętać należy, aby e, wcześniej poprosić, a czy możemy skorzystać właśnie z darów, z łask Matki Ziemi i wtedy możemy czerpać pełnymi garściami to dobro. Później możemy z tych wszystkich ziół robić różne nalewki, oleje, mydła, czy po prostu suszyć i używać jako kadzideł, czy to w użytku magicznym, czy takim po prostu naszym ludzkim, prozdrowotnym. Pamiętajcie, że zioła mają wielkie bogactwo. Zioła można wykorzystywać na różne sposoby, czy to zewnętrznie, czy wewnętrznie. Niemniej jednak nie będę się wypowiadał na temat medyczny, boż nie jestem lekarzem. Niemniej jednak zioła w odpowiednich dawkach i w tak zwanych herbatkach nikomu jeszcze absolutnie takie zioła nie zaszkodziły. To doskonały czas również na tworzenie własnych lalek, ziarnuszek, żarnuszek, proszebnych. Moją ulubioną jest formą lalki jest właśnie lalka, jeśli chodzi o wnętrze, które ma ziołowe, to najczęściej używam mięty. Mięty lub lawendy. I teraz niektóre zioła zbieramy o północy, ale niektóre zbieramy wcześnie rano. I tak, lawenda najlepiej, jeżeli jest zbierana właśnie wczesnym rankiem. Im wcześniej, tym lepiej. Podobno dedykowana jest gdzieś tak w starych zapiskach, wyczytałem, między czwartą a piątą rano, a oczywiście świt, mówmy, że to się łączy jakby ze świtem o tej porze roku. Wtedy, kiedy jeszcze na łąkach jest rosa, kiedy kwiaty są jakby obmyte właśnie tą nocną, wieczorną rosą. Jeśli chodzi o miętę, mięta najlepiej, jeśli zrywana jest właśnie w nocy. A jeżeli jeszcze to zejdzie z pełnią księżyca, to już jest najpiękniej. I tak właśnie możemy to dzisiaj robić, czyli w, albo w Wigilię, czyli czternastego lub właśnie piętnastego sierpnia.
A, kochani, zioła suszymy najlepiej w jakimś przewiewnym miejscu, a, no najlepiej zacienione. Z niektórych ziół od razu możemy wyciskać soki. Dodajemy wtedy to do mas, do baz mydlanych lub do naszych olejów. Wtedy również najlepsze są świeże zioła. To jest czas, kiedy już nasze polskie mimozy zaczynają kwitnąć, kiedy wrotycz możemy używać, kiedy możemy używać wszelkiego rodzaju pokrzywy. Pamiętajcie, że o tej porze roku zrywamy troszeczkę więcej niż tak majowo zrywamy pierwszych kilka listków z góry krzewu. Tak teraz możemy pozwolić sobie na troszeczkę więcej, ponieważ pokrzywa już zaabsorbowała wilgoć, te wszystkie soki są gdzieś głębiej i możemy praktycznie wykorzystywać większą część. Wykorzystujmy również kwiaty danych ziół. W kwiatach jest taka kwintesencja tych olejków eterycznych, właściwości prozdrowotnych, właściwości eterycznych, czyli zapachowych. A pamiętajcie, że to czas właśnie ziół. Co jeszcze możemy zrobić z ziół? Oprócz olejków, oprócz e, używania jako suszu do kadzideł, do kąpieli, e, możemy również, i to jakby uczczenie właśnie naszej Matki Ziemi, Matki Makoszy, e, upleść wianki. E, Patrząc w historię, to wianki o tej porze roku, czyli w święcie piętnastego sierpnia, były plecione na różne intencje. Na intencje zdrowotne, na intencje bezpieczeństwa domu, na intencje bezpieczeństwa zwierząt. Tych intencji jest naprawdę, naprawdę wiele. I tutaj tak naprawdę możemy używać wszystkich ziół. Pamiętajcie, że tak jak na łonie natury, na łąkach, takich zwykłych, polnych e, przestrzeniach zioła nie rosną uszeregowane. Wiadomo, że każdy z nas ma swoje preferencje. Niektórzy lubią lawendę, niektórzy miętę, niektórzy lubią, e, nie wiem, no, koniczynę, ale starajmy się, żeby nasze wieńce, nasze bukiety były jak najbardziej bogate, e, jak najbardziej pełne. Suszymy, pleciemy takie wieńce z właśnie z ziół. E, najlepiej na brzozowych witkach, jako takie podłoże, jako stelaż, ale można również zaplatać jak wianki, a po prostu wplet, wplatając e, przysłowiowym warkoczem właśnie wszystkie zioła. I cóż, i, i co wtedy robimy? E, najlepiej, żeby, mm, tak jak wcześniej powiedziałem, poprosić Matkę Ziemię o możliwość skorzystania z tych ziół, zerwać je do kosza, Ja zawsze staram się mieć taki ziołowy podręczny kosz. Zioła należy zrywać bardzo delikatnie, z odpowiednią taką pieczołowitością, aby nie zostały jakby pogniecione, zaparzone w żadnych absolutnie workach, chyba że mamy jakiś worek lniany. Niektóre zioła nie, po zerwaniu nie lubią jakby wystawione być dalej na promienie słońca, ponieważ ciemnieją niektóre zioła, jak na przykład jaskółcze, jaskółcze ziele ma taki, specy-, ma taki specyficzny sok, takie mleczko, które barwi ręce, to też trzeba pamiętać o tym. Więc no ale no umówmy się, no, nic od zabarwionych rąk nikomu się nie stało i nie stanie. Niemniej jednak zrywanie ziół musi być z odpowiednią intencją, atencją i takim namaszczeniem. Zrywamy te zioła, przychodzimy sobie do domu, zapalamy świecę. Może być brązowa, może być biała w intencji podziękowania za skorzystanie z takiej możliwości. No i wtedy w odpowiednim a, namaszczeniem uwijamy sobie te wianki. I następnie wieszamy sobie na drzwiach do wejścia do domu, wieszamy w miejscach pracy, w pracowniach, wieszamy, a jeżeli ktoś z Was ma na przykład, nie wiem, konie, krowy, jakieś inne, nie wiem, ptactwo domowe, no to można na, na wejściu no właśnie do obór, do stodół, do jakichś um, miejsc, w których te zwierzęta przebywają. E, I cóż, te zioła sobie fajnie schną. E, najlepiej by było w takich delikatnie przewiewnych miejscach. I nie dość, że pięknie dekorują nasze przestrzenie, niesamowicie pięknie pachną, ale są takim pierwszą jakby barykadą przeciwko różnym niechcianym gościom, energiom czy niepowołanym odwiedzinom. I tak na przykład mięta chroni przed e, złym okiem. Jest to zioło, które jest bardzo mocno ochronne, obronne. Możemy sobie e, wykonać kąpiel, ale wiszący wianek na przykład z mięty chroni przed takim niefajnym, niechcianym gościem. Lawenda chroni nas przed siłami demonicznymi. Demony i niskie byty absolutnie nie znoszą zapachu lawendy, ale lawenda również w naszym takim normalnym życiu, połączona na przykład z, z tak zwanym zielem bagna, nie pamiętam jak to się nazywa z łaciny, ale myślę, że większość z Was wie, to są takie drobniutkie listki na dosyć mocnych, twardych łodyżkach z żółtym kwieciem. To się chyba jakoś też tak w potocznej nazwie nazywa bagno. I zaplatamy taki wianek właśnie z tego bagna i z lawendy. I jak nie dość, że odstrasza nam mole, odstrasza nam ćmy, odstrasza nam komary, a to jest dosyć istotne, bo plaga komarów ostatnich lat jest bardzo duża, więc mamy gotowy nie dość, że piękny wieniec, piękny bukiet e, pachnących ziół, ale też i e, odstrasza nam nieproszonych gości komary czy jakieś inne insekty, ale też i te niskie energie. Mógłbym Wam przytaczać tutaj mnóstwo takich e, sposobów. E, z wrotycza możemy zrobić przepyszny olej, bardzo e, no, kojący na przykład, jeżeli ktoś ma zaczerwienienia skóry, jeżeli ktoś ma jesienne problemy z, w ogóle ze skórą, z naczynkową cerą, z trądzikiem, z wypryskami, z łuszczycą, to jak najbardziej taki olej właśnie z wrotycza, przemywanie skóry bardzo dobrze wpływa na, jego, na gojenie się tych ranek, na łagodzi zaczerwienienia, wspomaga strukturę lipidową naszej skóry. Z, z ostrożenia możemy robić sobie kąpiele bardzo silnie oczyszczające. A jeżeli na przykład mamy dziecko malutkie lub my sami czujemy niepokój, możemy właśnie wykonać sobie kąpiel taką oczyszczającą w ostrożeniu. A bardzo pięknie widać i wyciąga wszelkiego rodzaju no, klątwy, uroki. Co prawda klątwa, urok to jest dosyć duży kaliber, o tym kiedyś Wam też opowiem. Niemniej jednak w momencie, znaczy jak, jak, jak zobaczyć, czy zadziałał i czy, czy, czy coś mieliśmy przyczepionego do tak zwanych pleców. Jeżeli kąp, w czasie kąpieli, w ostrożeniu widzimy taką galaretowatą jakby masę w wodzie, to znaczy się, że właśnie zadziałał, że wyciągnął z nas to, co było niepotrzebne nam i w tym momencie jesteśmy, mówmy, oczyszczeni, jakkolwiek to nie zabrzmi. Zioła są w ogóle dobroczynne, zioła dają nam mnóstwo dobrej, pozytywnej energii, możemy stosować je jako kadzidła. Czy to nasza szałwia, szałwia podróżnik, bylica, która jest równie dobra. Tutaj na naszych ziemiach słowiańskich właśnie bylica była głównie używana do okadzania domów. Owszem, biała szałwia jak najbardziej, Palo Santo oczywiście również. Szałwia, biała szałwia jest energią żeńską, Palo Santo męską, ale na naszych ziemiach używano głównie bylicy. Równie dobrze możemy używać kwiecia dziurawca. Pamiętajcie tylko, aby jeżeli używacie ziół, to z rozwagą. Nic w nadmiarze nam nie służy, również e, zioła. Kochani, e, mógłbym jeszcze opowiadać o ziołach długo, długo, bardzo długo, <laughs> o samym dniu, o samym święcie Makoszy również. Najważniejsze jest to, aby w tym dniu postarać się o to, aby wyjść na krótki chociaż spacer, docenić piękno, docenić Matkę Ziemię. I w tym dniu cały rok ona dla nas służy, cały rok nam pomaga w różnych sytuacjach gorszych i jeszcze gorszych, ale ten dzień Poświęćmy dla niej, zapalmy świecę w podziękowaniu. Możemy również wykonać taki rytuał dziękczynny. Zapalmy po prostu, uplećmy wianek z ziół dowolnie, jak czujemy. Zapalmy, połóżmy go na swoim stole, połóżmy na swoim ołtarzu, zapalmy główną świecę ołtarzową i później odpalmy dziękczynnie właśnie kadzidła, a odpalmy świecę. Może być biała, ma gest. Ma być prosta, ma być łatwa, to jest dowolność, to jest swoboda. I po prostu poafirmujmy, podziękujmy żywiołom za ochronę, podziękujmy ziemi, podziękujmy powietrzu, ogniu i wodzie za opiekę, za ochronę. Niech ten dzień będzie takim uczczeniem Matki Ziemi. Tak rzadko o tym pamiętamy. Mam nadzieję, że my, czyniący, wiedzący i widzący, robimy to częściej. Niemniej jednak e, myślę, że jeżeli ten dzisiejszy dzień poświęcimy właśnie takim, takim czynieniom, a to i nasze serca, i nasza Matka Ziemia będzie nam bardzo za to wdzięczna. Kochani, tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego, pięknego, wspaniałego dnia. A niech Matka Ziemia będzie dla nas wszystkich ostoją, opieką. Życzę Wam, abyście byli szczęśliwi w sercach, z uśmiechem na twarzy. No i cóż, pięknie dziękuję za Waszą obecność, za wysłuchanie, za to, że jesteście ze mną. Pozdrawiam Was z tak pięknego miejsca, z tak urokliwego. Pięknie jest, kochani. Korzystajmy z tego lata, korzystajmy z tej zieleni, korzystajmy z tego cudownego, pięknego czasu. Twórzmy własne wieńce, twórzmy własne a, lalki proszebne. To doskonały czas, aby właśnie z ulubionych ziół stworzyć właśnie ziarnuszki, a, lalki proszebne, żarnuszki, a, motanki, zwał jak zwał. Pamiętajcie tylko tworzyć zgodnie z waszym sercem, z waszym upodobaniem, bo to jest najważniejsze. Kanon tworzenia takich wieńcy a właśnie w święcie Makoszy, podczas święta Makoszy, czy żarnuszek, lalek proszebnych. Owszem, są, to jest ważne, trzeba, należy wręcz trzymać się pewnych kanonów, pewnych zasad, ale tak naprawdę to jeżeli będziemy działać w zgodzie z własnym ja, z własnym sercem, z pozycji czakry serca i z dobrą, pozytywną um, jakby wibracją, intencją, to to czynienie będzie najlepsze z możliwych. I takiego Wam życzę. Pięknie dziękuję za to, że jesteście, za to, że mnie słuchacie, za to, że wyrażacie swoje opinie. Dziękuję za Wasze słowa, za, za Was. I cóż, do zobaczenia. Pięknie pozdrawiam Was z tego cudownego miejsca.